Ale się poprawi. Tu jak pod farbą widać dopiero nierówności, ale będzie dobrze, będzie dobrze. Ale kurwa, z daleka zajebiście, ty. Nikt nie będzie na to z bliska patrzył. O, nikt nie będzie patrzył, na pewno. <laughs> Tutaj trochę z szabloniku żem poleciał. Ale co tam poprawi. Majster poprawi, doschnie to się poprawi. Ale z daleka. Z daleka zajebiście. Coś tam może z tego będzie, nie? Dobra, pany. Orzełek namalowany, przeschnięty. Później go dopracujemy, szczegóły, koronę, pazurki, cienie. Trzeba trochę przeszlifować środeczek. Ale zanim się zajmę za orzełka, to kupiłem farbę. Farbę 1:4 trzeba zmieszać z utwardzaczem i pomalujemy. Za orzełka nie chce mi się na razie zabierać, jestem ciekaw jak kolor siądzie. To pierwsze zajmiemy kolorem, a później szczegółami. Będzie luks robota. To co, zabieramy się za przeczyszczanie, nie? <laughs> W środku nie papierem ściernym go jednak nie jadę, bo to będzie za dużo roboty, a i tak nikt tam do środka nie będzie zaglądał. Najwyżej się farbą grubiej da. Tutaj tak z grubsza sobie trochę pozabezpieczałem, ale później tak się czarną jakąś obwódkę zrobi, więc się nie wczuwałem. No. I tutaj tak samo flagę poobcinałem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, rozrabiamy farbę. Mamy taki kolorek. Majster jeszcze nie zaczął, już się upierdolił. No i co, wymieszajmy to, zobaczymy. Przygotowałem wałeczek, pędzelek. Mniejszy może na jakieś szczegóły, zobaczymy.
Tony Hawk na deskorolce. No, pomalowałem pierwszą warstwę. Co prawda się spodziewałem trochę lepszego efektu. Kolor trochę inaczej siądzie, ale dobrze jest. Wszystkie widać nierówności. Musiał całą chyba szpachleksa zrobić. <laughs> Szpachleksa. <laughs> Ze szpachli, żeby wszystko było równo. Środeczek też pomalowany. Tam jeszcze trochę nie dostałem. Się kurwa nawdychałem tej farby. Pewnie mnie będzie łeb bolał, ale czego się nie robi dla sportu. A tu trzeba jeszcze dół cały pomalować. Coś tam może z tego wyjdzie. Z daleka nawet ładnie. Albo można jeszcze później lakierem pierdolnąć. Tak wygląda. I to na czarno pójdzie. Siedzonka też pomalowałem na brązik, ładnie. No, było pyk. Pyk. A siedzonka na czarno. Na czarno, to na czarno. Podnóżek na czarno. Tutaj dam taką wstawkę na nóżki. No. Kurwa. Ale ładnie. No i tu też pomalowałem. Tam jeszcze trochę muszę uchwycić. Rozrobiłem sobie drugą warstwę. Znaczy drugą turę farby. Kajaczek już przewrócony. I zabieramy się za malowanie góry. Z dwóch stron. Tylko co jeszcze bym musiał zrobić? Okleić to. Tak. Bardzo dobry plan. <laughs> Dobra, to co, panie? Zabieramy się do malowania. <laughs> Kajaczek od góry. Troszkę paproszków wyszło, ale chuj tam. Nikt nie będzie z tego strzelał. Będzie luks. Luksusowo. Malowany. Zobaczymy, jak przeschnie. I tak drugą warstwę to się później wyrówna. No już widać, ile tych kurwa paproszków jest. O kurwa. Fuszerko. Dobra. Damy drugą warstwę, będzie lepsza. Trochę dałem dupy, bo nie wyczyściłem kuwetki wcześniej. Jak wlałem nową farbę, to jakby rozpuściło tą wcześniejszą i takie grudki się pojawiały, nie? No ale to na następny raz będę wiedział. Kajaczek wysechł, <laughs> ale trzeba drugą warstwę jebnąć całego go dookoła jeszcze raz. Ale nie będę wam już pokazywał, żeby nie zamulać. Tylko ten, okleiłem orzełka, okleiłem na nowo flagę. No i ten, zabieramy się do roboty, bo jednak gdzieniegdzie prześwity wyszły. Na tej drugiej warstwie się trochę gorzej maluje, bo chuja tam widać praktycznie. Ale lecimy na oko. Zobaczcie, zobaczcie. Już malujemy po brązie, nie? No, także taka robota. No nic, będzie dobrze. Pomaluję się. Pomaluję się i się zobaczy później. Majster pomalował kajaczek, drugą warstwę u góry. W środku. Świeci się jak kurwa psu jajca. Zobaczymy, może ładnie wyschnie, może ładnie będzie. I siedzonka jeszcze spody pomalowane z resztek farb.
Zobaczymy, przeschnie, środek też pomalowany. Może teraz będzie lepiej. Niewiele lepiej, ale lepiej. No, kajaczek nam przesycha. Musimy się zająć tym oto siedzeniem. Trzeba go przeszlifować troszeczkę, żeby w dupę nie kuło. Tu mamy tym wzmocnieniem zrobione. No, przeszlifujemy, ładnie pomalujemy i zobaczymy. Kurwa, taki buchon. Schudnie się, do wakacji się schudnie. Siedzonka mamy już wyszlifowane. Trzeba je tylko ładnie odtuścić i pomalować na czarno. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Teraz to są na koniec takie już fajne smaczki do pieszczania robienia. Ale ten początek był ciężki. No może nie ciężki, ale lepiej się robi szczegóły niż wszystko z grubsza, żeby już widzieć efekt końcowy. Do siedzeń użyjemy sobie czarnego lakieru akrylowego do samochodów, ale później tak myślę, że to jakimś lakierem pierdolne, nie? Teraz tak sobie myślę, że mogłem pierw jakiś podkład kurwa użyć, a nie od razu lakierem jebał. No. Chuj, to zobaczymy, jak przeschnie. No i dobra, kajaczek przesechł. Zanim jednak stwierdziłem, że polakieruję go jeszcze, ale zanim położymy lakier, to te obwódki zrobimy czarne dla kontrastu. No to bardzo dobry plan. To zabieramy się do roboty. Naszykowałem sobie już pędzelek, magiczna różdżka. No ale co, od ręki nie będziemy robić. Zrobimy, odkleimy sobie taśmą, żeby nam nie kapło. Tak, aby.
No i tak, majster poobklejał, pozabezpieczał. I teraz będziemy na czarno pizgać tę ramkę. Myślę, że będzie luks. Będzie luks robota. To kurwa, żebym nie pochlapał. Dlatego nie chciałem pierw teraz pizgać jeszcze lakierem, tylko wolałem od razu pomalować to na czarno. Bo znając życie i tak mi gdzieś pewnie spadnie ten czarny. I tym brązowym jakieś zapraweczki zrobimy. No tak. Bardzo dobry plan. Bardzo luksusowa robota. Normalnie luks. Normalnie luks. Parę popraweczek. Będzie normalnie luksior. Pyk. Te obudeczki dużo dały. No. To jeszcze trzeba oderwać. Ładnie, pyk. Kurwa, ale ładnie. Normalnie luksus. Orzełka trzeba poprawić, lakierek strzelić. Tu już pomalowane, pomalowane, podmurzone.